Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite i teraz będziemy sobie grali Assaulta, także ja jeszcze nie wiem, kim będę grał, wy już prawdopodobnie wiecie, ponieważ macie tytuł nad filmem i tutaj jestem bardzo zadowolony, ponieważ udało mi się złożyć fajne party złożone, złożyć fajne złożone, fajnie, bardzo, bardzo po polsku. Party złożone z widzów. Jestem ja, jest Michał99, jest Mumlok, jest super słodki miś, po prostu mega kosisz tym nickiem. I jeszcze jest Aroe? Nie wiem, jak to przeczytać. Także mam nadzieję, że będzie nam się fajnie grało i my widzimy się za chwileczkę już podczas losowania, także trzymajcie się. Dobrze, zostało kilka sekund, już jedna. O, proszę bardzo. Nie chcę nas umieścić w Assaulcie, podejrzewam, że nie może znaleźć innej pięcioosobowej drużyny. No nic, próbujemy dalej. Dobrze, moi drodzy, może tym razem uda się wylosować? Ach, cholera jasna, nie wiem, co się dzieje. Może nam znaleźć drużyny, kurczę. Dobrze, próba numer 3. Zobaczymy. Nie, znowu nie. Chyba będziemy musieli zmienić na arenę, bo tak tutaj między sobą ustaliliśmy, że jeżeli 3 próby Assaulta się nie powiodą, to spróbujemy sobie arenę 5 na 5 znaleźć. Także tutaj trzeba jednak na kompromis pójść, ponieważ no jednak Assault 5 na 5 no rzadko ktoś gra jeszcze drużynowo. Bardziej drużyny 5 na 5 są albo 5 na 5 na arenę, czy 3v3, tak? Także tutaj no zobaczymy, może uda się znaleźć chociaż tą arenkę, okaże się. Dobrze, zobaczmy, czy arenę znajdzie. Tak, udało się arenę znaleźć. Ja tutaj nie wiem jeszcze, kim będę grał. Wy prawdopodobnie wiecie, ponieważ macie tytuł pod filmem, znaczy nad filmem i pod filmem. I teraz ja już arenę Posejdonem grałem, także ja sobie chyba będę tutaj po prostu zobaczę, co wybierze moja drużyna złożona z widzów Super Słodki Miś, Kozak Nick, Mumlok, Michał 99 i Aroe. Także tutaj poczekam, aż oni powybierają i sam coś wybiorę. Wy już wiecie, co to jest, a ja jeszcze się zastanowię. Także do zobaczenia już w grze. Okej, moi drodzy, na taki skład się zdecydowaliśmy. U nas w drużynie Nif, Atena, Hel, Artemis oraz Ao Kuang, a w drużynie przeciwnej mamy Xalabankę, Ao Kuanga, Ra, Kali oraz Tora. Także zobaczymy, jak nam tutaj ta arena pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej oczywiście.
Okej, gra już się rozpoczęła. Ja tutaj rozdam sobie po każdym, po jednym skillu do każdego. Kupię sobie buty, szybciutko jakieś potki i tak dalej. I na razie chyba, chociaż nie, na tego Activate'a się zdecyduję na początek. Kurczę, jakie mam złote włosy, normalnie jak Super Saiyan trzeci poziom. Mam nadzieję, że tutaj... Bo postawiliśmy, moi drodzy, na nuka, takiego porządnego nuka. No jest nas dwóch hunterów, jest Ao Kuang, także super nuke pod względem takim jego ulti. No i mamy też Atenę, tak, która tutaj... Dobra, każdy coś tam sobie wziął. Ja wziąłem Artemidę, ja będę nią po prostu nagrywał kolejną serię. To sobie zdecydowałem, że dobrze będzie zagrać nią taką rozgrzeweczkę na arenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Ja mam strasznie, kurczę, głośno to ustawioną tą grę. Muszę sobie ściszyć. Okej, teraz jest w porządku. Mamy Hel w drużynie, ona jest świetnym supportem. No tutaj leczy, atakuje i w ogóle cudawianki. Także też jestem bardzo ciekaw, jak ona tutaj wypadnie. Każdy, zwróćcie uwagę, jak wszyscy tutaj są cofnięci, nikt nie chce się wychylić. Tak to już jest, bo u nich jest pięcioosobowa drużyna i u nas. Także tutaj każdy nie chce być tym, znaczy każdy nie chce być, nikt nie chce być tym First Bloodem jednak. Ciekaw jestem. Okej, coś tam z tej akcji wyszło, ale nic pozytywnego chyba. Bo chyba mam First Blooda u siebie w drużynie. Tam jest akcja dosyć, dosyć chyba ciekawa, ale tutaj nie wolno zapomnieć o tym, że trzeba odpuszowywać cały czas. Zwróćcie uwagę, już by się przedarł. Ja sobie tutaj rozdaję najpierw drugiego skilla, to jest takie przyspieszenie ataku. Trzeci skill to są takie strzały z powietrza. A pierwszy skill to jest taka pułapka korzeniowa. Oj, niedobrze, niedobrze. Poginęliśmy tu troszkę.
Okej, ja tutaj cofnę się do bazy, kupię sobie troszeczkę rzeczy. Muszę odnowić sobie potki. Okej, to na coś mi jeszcze stać. Gdzieś tu był taki fajny coś. Nie wiem, jak on tutaj, kurczę, to jest chyba ten coś. Dobra, consumable. Tak, dobrze pamiętałem? Tak, to jest do niszczenia minionów. Właśnie o to chodzi na arenie. Dobra, tutaj jeszcze mogę szybko biec, pomagać. Nie wygląda to dobrze, powiem wam szczerze. Dobra, trzeba tutaj... Dobra, jest. Udało się. Okej, można wracać na linię, tutaj bronić oczywiście. Okej, jest zmaksowana dwójeczka. Będziemy teraz bardzo, bardzo szybciutko tutaj atakować. Także bardzo fajnie. Ja tutaj tą pułapkę zapuszczę. Okej, a Okwanga trochę pogoniłem, ale sam się zagapiłem. O, już leci do mnie Atena. Także tutaj... Szybko rzucę buffa, bo zaraz pewnie zginę. To chociaż rzuciłem buffa mojej drużynie. Ja tutaj szybciutko już kupuję sobie do krytów, ponieważ Atena, Artemida, mylą mi się one we dwie. Ponieważ Artemida bardzo szybko atakuje później, dzięki temu drugiemu skillowi, a ten szybkość ataku nie będzie w ogóle powiązana tak jakby z damage'em, także tutaj ona szybko atakuje albo bardzo słabo bije na początku. A żeby mieć dwie rzeczy naraz, czyli i atak, i szybkość, to trzeba złożyć te trzy podstawowe itemy do krytów i wtedy ona bardzo, bardzo fajnie już się bije. Zresztą zaraz myślę, że sami zobaczycie, jak to wygląda i od razu wam się spodoba. O, tak się właśnie niszczy grupę <laughs> minionów.
I really must.
A to ulti Artemidy to jest taki dzik, który stunuje wszystkich w pobliżu. Zaraz też go wam pokażę. O. Jak oni tylko wejdą w zasięg tego dzika, tutaj on sobie stoi, to on od razu ich atakuje. Nie jest dobrze. Uuu. Nawet bym powiedział, że jest źle. Okej, na szczęście szybko się wskrzeszę. Troszeczkę dostajemy po łapach, ale to nic. Nie wolno się tutaj przejmować tym. Dobra, wracamy szybko na linię tutaj. Prawie zginąłem podczas tego pojedynku. Okej. Nie wolno zapominać o tym, że te miniony trzeba niszczyć, bo to najgłupszy po prostu sposób jest na stracenie właśnie punktów. Także warto jednak tutaj puszować ostro te miniony, jak się ma tylko szansę. 13 level, nie jest tak źle, nie odstaje jakoś bardzo. Przydałby mi się boost z tutaj ten... Nie można tego nazwać lasem, ale taki... No i co, będziecie tutaj atakować tą grupkę? O kurczę, gdzie się podział mój dzik? Chyba padł po prostu. Tak szybko. I Hao Kwang chyba go po prostu zmiótł swoim ulti. Tak mi się wydaje. O, trafiłem, ale szczęście normalnie. Nie wiem, jak ja to <laughs> zrobiłem. Dobra, trzeba tutaj odpuszować. Można wracać do akcji.
Dobra, jest już troszkę kasy. Ja jeszcze sobie zobaczę szybciutko, ile mnie będzie kosztował drugi. Dobra, jest. Można wracać. Nie będę używał B, bo tak naprawdę to jest ten sam czas. Czy ja dobiegnę, czy sobie po prostu sam tutaj piechotką wpadnę, to nie ma znaczenia. To ulti dla mnie jest beznadziejne. Wystarczy, że się zatrzymamy na chwilę i to jest tak naprawdę koniec. Nic więcej nam nie robi to ulti. Że bezsensowne jest jak dla mnie. Mogli mu dać coś lepszego, szczerze mówiąc, bo to nawet ktoś, kto ucieka, to wystarczy, że się zatrzyma dosłownie na pół sekundy i już nie ma na sobie stuna. Także bez sensu. Okej, tutaj ten Ao Kuang się trochę zagapił. Oj, oj, oj. Nie jest dobrze, bo ja tutaj ten wicher mam na sobie. Wrócę się uleczyć. Szybciuchno. Może sobie któregoś z activate'ów doładuję. Okej. Kupię trochę potek. I wracam do akcji. Tu jest jakaś akcja, już widzę. Ciekawa. No ale się męczyli, kurczę. Naprawdę potężna ta Kali. Ja tutaj porozstawiam te pułapki. Na razie tak na oślep. Dobra. Zwróćcie uwagę, już jest troszeczkę... O Jezu. Szybko bufa rzucam, żeby pomóc. No nie, przeżyłem, dobra. Ale bufa zawsze, zawsze można rzucić. Mało życia mam. Spróbuję się tutaj wskrzesić. Znaczy przywrócić sobie to życie tymi potkami. Takimi. Okej. Zwróćcie uwagę, Hel jest naprawdę niezastąpiona. Ona tutaj cudawianki robi, żeby mnie tylko uleczyć. Oj, kiepsko, kiepsko. Zostałem sam w środku walki. Szkoda bardzo. Zobaczmy, jak to sytuacja. Enemy stunned. Dobra. <clears throat> Zwróćcie uwagę. A nie, nie udało się zatrzymać w porę. Dobra, tutaj mój dzik podziałał.
Dobra, nie można tutaj się rozpędzać, bo zapomni się o minionach i jest kupa punktów w plery. Ale tak naprawdę widzę, że tutaj wygrywamy, także nie jest tak źle. Cały czas mamy tam jakąś przewagę. Co z tego, jak się tak szybko atakuje, jak się niczym nie trafia. Okej, złapałem Ra w pułapkę, którą zostawiłem poprzednio. Okej, jak tu sytuacja wygląda? 4 nas jest, 5 już. Dobra, udało mi się kogoś takim dupszotem trafić z krytyka. Mogę sobie to kupić. I ja sobie też kupię to Golden Bow. Ono jest bardzo, bardzo dobre tutaj na arenie. Na pewno pomoże puszować. <clears throat> Muszę się kurczę herbatki napić. <clears throat> Bo już powoli zaczyna mi wysiadać gardło. Nagrywam chyba czwarty czy piąty odcinek z rzędu. Także jednak jest to jakieś tam 2 godziny gadania pod rząd. Jak widzicie, już tutaj bardzo, bardzo dobrze atakuję. Zwróćcie uwagę, to już jest naprawdę... I ten dzik po kolei sobie tutaj atakuje wszystkich na naszej drodze. Jest naprawdę fajny, fajny ulti. Szczególnie ten drugi skill, on tutaj jest naprawdę pomocny. Pomocny, ale nie w stosunku do ulti Ao Kuanga. Niestety on tutaj nam nie pomoże. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Świetnie się bawię, to jest najważniejsze. Tam jest akcja. Nie w tą stronę bym pobiegł. Zwróćcie uwagę.
A, jeden strzał. Juhu! <laughs> Dało się trafić. Te opadające strzały też już biją za jakieś 300. Że dosyć sporo. Dobra. Kogo mamy tu dalej na naszej liście? Oj, nic nie widzę. Ach, kurczę. Gra mnie oślepił, ale jak widzicie, już coraz, coraz mocniej bije. Podejrzewam, że tutaj kwestia jeszcze troszeczkę powera sobie dodać albo penetracji i będzie już coraz fajniej. Coraz fajniejsze będą te krytyczne. <clears throat> Tak, to one już są po 400 w takiego Ao Kuanga. Kurczę, to ulti tej Kali bardzo mi się podoba z wyglądu. Jest takie <clears throat> bardzo, bardzo ciekawe. Nie wiem jeszcze za bardzo, co robi, ale wydaje mi się, że robi dużo damage'a i ona jest chyba, nie może umrzeć podczas tego ulti, czy coś takiego. To jest ciekawe. <clears throat> Wydaje mi się, że wygramy tą grę, ponieważ to jest już 107, 102 do 40, także no teoretycznie powinniśmy to zwyciężyć. No ja oczywiście jak zwykle nie z tej strony. Dobra, biegnę tutaj. Oj, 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 tak rzuciłem się, kurczę, bez pomysłu. Nie wyszedłem na tym najlepiej. Zaraz się okaże, że w ogóle przegramy. A tak to jest, jak jest blisko zwycięstwa, wiecie? Od razu człowiek chce za wszelką cenę tutaj zabić i właśnie wychodzi tak jak zwykle. Tu trzeba na Ao Kuanga się rzucić, on jest najsłabszy z nich, jeżeli chodzi o przeżywalność. O, już mamy potencjalnego... Okej. Ja oczywiście świetnie celuję.
Okej, udało się. Super słodki miś dokończył dzieła. Fajna gra, naprawdę mi się podobała. Mam nadzieję, że wam również i to też tyczy się tych osób, z którymi tutaj grałem. A grałem z Michał 99, Mumlok, Super Słodki Miś i Aroe. Także wielkie dzięki za grę, panowie. Panowie, a może panie, nie wiem, kto tam się kryje pod tymi nikami. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie, oceniajcie. I dla tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, to polecam subskrypcję mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie.